Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam Was na filmik ze sprzątania mojego salonu, który prezentuje się właśnie tak, jak widzicie. Trochę się tutaj dzieje, ponieważ w tym czasie było malowanie klatki schodowej, byliśmy również na wyjazdach nad zalewem. No ogólnie dużo jakichś takich niepotrzebnych rzeczy się tutaj znajduje. I w pierwszej kolejności oczywiście wszystko wynoszę, to czego nie powinno tutaj być.
So dangerous, I get this rush when
I tu chciałam Wam powiedzieć parę słów na temat tego plecaka niebieskiego. No nie jest tutaj może jakoś tak idealnie pokazany, ale muszę Wam powiedzieć, że ja go uwielbiam. Jest kupiony w Action za chyba niecałe dziesięć złotych, a idealnie nadaje się na jakiekolwiek takie wycieczki. Bardzo dużo jeżdżę z synem na takie wycieczki rowerowe, czy na jakieś parki takie wodne i ten plecak jest dla mnie niezastąpiony. Jest niesamowicie pakowny, leciusieńki, łatwo można go złożyć w kształt takiej saszetki, więc jeśli poszukujecie czegoś takiego na jakieś wycieczki, to jak najbardziej mogę Wam ten plecak polecić. I wiem, że były różne kolory, ja chciałam dopaść sobie czarny, bo jakoś najbardziej <laughs> lubię w czarnych kolorach tego typu rzeczy, ale no niestety nie było. Był jeszcze chyba pomarańczowy i taki seledynkowy.
you're so different, kind of ignorant. You don't care what people say, people say, people say.
To wszystko to są rzeczy z klatki schodowej.
For you, baby, don't know how you're making me feel this way. What can I say?
I do wycierania jak zwykle używam mieszanki wody i zoflory.
So dangerous, I get this rush when I'm with you. I go all in to lose or win. Build things up to knock 'em down. It's the way we keep our high, moving like a hurricane. There will come a time for when we can wash away our sins, settle down, but until then, we're like a hurricane.
Had me down for the count. I was on nine nine all the time. Shattered soul, you took
Przy okazji odkurzam łóżko, oczywiście podłogę.
you took something beautiful and made it something cruel. It's all that I get from you. You're so delusional. Now watch me take control. I've been running, running from myself like I'm somebody else. Kinda left me alone, all the love is gone. Now I'm coming around, got a stake in the ground. Gonna stick it to you, I'm gonna let you go. Let you go, let, let you go, let, let, let you go. I'm gonna stick it to you. Let you go, let, let you go, let, let, let you go. I'm gonna stick it to you. Breaking free, finally.
Bardzo często ostatnio zadajecie mi pytanie, czy jestem nadal zadowolona z tego odkurzacza. I muszę Wam powiedzieć, że jak najbardziej. Ja go cały czas niezmiennie uwielbiam. Dwa lata już go chyba mamy, czy trzy. Musiałabym sprawdzić w filmikach, ale no niech będzie te dwa lata i muszę Wam powiedzieć, że nadal niezmiennie jest moim numerem jeden i nie żałuję ani grosza wydanego na niego, więc tak, nadal, nadal mogę go z czystym sumieniem polecić.
Coming around, got a stake in the ground. Gonna stick it to you, I'm gonna let you go. Let you go, let, let you go, let, let, let you go. I'm gonna stick it to you. Let you go, let, let you go, let, let, let you go. I'm gonna stick it to you. Once we had it all, how could you let us fall? I've been running, running from myself like I'm somebody else. Kinda left me alone, all the love is gone. Now I'm coming around, got a stake in the ground. Gonna stick it to you, I'm gonna let you go. Let you go, let, let you go, let, let, let you go. I'm gonna stick it to you. Let you go, let, Let you go, let
I tutaj chciałam wreszcie zużyć te nawilżane chusteczki do Swiffera i o ile mopa, samego mopa naprawdę uwielbiam, tak te chusteczki wilgotne uważam, że to jest kompletna porażka i szczerze powiedziawszy używam, żeby po prostu zużyć. Po pierwsze, gdy zakładamy, to z tej ścierki, z tej chusteczki praktycznie kapie, jest tak mokra. Więc nie do końca nada-, nadaje się na takie podłogi drewniane, bo mam wrażenie, że to jest naprawdę bardzo mokre. Za chwilę robi się kompletnie sucha, więc żeby jakiś, jakąś większą powierzchnię wytrzeć, no to trzeba tych chusteczek użyć kilka, co kompletnie mija się z celem, bo ani to nie jest ekonomiczne, ani ekologiczne, więc nie, nie. Mopa samego w sobie naprawdę polecam, bo świetnie sprawdza się przy myciu płytek na przykład takich na ścianie, czy dużych okien. Ja tutaj w którymś filmiku pokazywałam, że wystarczy po prostu założyć na tego mopa ścierkę do okien i lecimy płytki czy tam okna i naprawdę przy tym sprawdza się idealnie. Do samej podłogi, jeżeli chodzi o te wilgotne ściereczki, nie, zdecydowanie nie.
hold me tight, hold me tight when I need it. And you always like, always like what I like. Like we know each other, but sometimes you get under my skin like a lover.
Na koniec przemywam jeszcze to okno, które jest wiecznie osmarkane przez mojego psa i lustro, i do tego używam wody destylowanej i ściereczki z mikrofibry właśnie typowo do okien.
Oh, I'm so tired of hearing all your stories about your rich friends traveling Mercedes. You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you dwell.
I wreszcie w salonie można spokojnie wypoczywać. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, pa pa.
You're such a nice guy when you're not just talking about yourself and the way of how you.